Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, wszędzie Jordan, więc czas na Jordan Luka jeden. Recenzję, o którą prosicie chyba najczęściej na moim kanale. I tak nadszedł jej czas. Jak widzicie, buty nawet na outdoorze, bo piach jest w podeszwie i tartan i wszystko. Stwierdziłem, że sprawdzę je wszędzie i wydam swoją opinię na ich temat. Ale zanim to zrobimy, pamiętajcie subskrybować kanał, polubić ten film i tam na dole możecie dołączyć do wspierających, a wspierający mają prawo do filmów na żądanie. Recenzja. Moi drodzy, wezmę jeden w rękę, bo lubię trzymać w ręce buta, kiedy o nim mówię. Luka jedynki. Buty, które miały być takim następcą Jordan Separate'ów i nie są, są inne. Są inne, zupełnie inne. Są lowami, więc dla mnie jest to duży plus. I są butami genialnymi. Naprawdę. Ostatnio za często to mówię, ale jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry but. I kompletnie jestem zaczarowany. Jordan naprawdę robi dobre buty. Trzydziestki szóstki, Separate'y, Ziony, Luki. Cztery pary butów z rzędu Jordan zrobił bardzo dobre. I szczerze, z każdym mnie coraz bardziej zaskakuje. Trzydziestki szóstki mówię, wow, dobry but. Potem Separate mówię, świetny but. Ziony, genialny but. A to idealny dla mnie but. Tak, moi drodzy. Przejdźmy do samego omówienia buta. Trakcja. Trakcja na dworzu, na hali, świetna. E, używałem jej na hali, gdzie w ogóle nie ma trakcji i jako jedyny się nie ślizgałem, więc coś w tym jest. Więc były to buty z najlepszą trakcją na boisku, a mogę powiedzieć, że były tam też K D czternaście, były też Why Noty zero trzy, były też P G pięć, więc buty z dobrymi trakcjami i mimo to ja ślizgałem się najmniej. Jeśli chodzi o wytrzymałość bieżnika, jak już mówimy o podeszwie, no spójrzcie, jest tylko pełno piachu po bokach od grania na dworze i tyle, nic więcej nie ma. Nawet najmniejszego zadrapania tej gumy transparentnej. Dodajmy do tego, to jest guma transparentna, która według mitów i legend, a to je, czasami się sprawdza, czasami nie, jest mniej wytrzymała i mniej klei. Tutaj jest super. I klei dobrze, jest wytrzymała, nie ma się do czego doczepić. Jeśli chodzi o amortyzację. O systemach amortyzacyjnych w bucie mówiliśmy już oczywiście w First Impression, więc nie będę się powtarzać.
Ale samo czucie, mega responsywny but, mega fajny. Jeśli ktoś szuka tony amortyzacji, no to nie jest but dla niego. Ale jeśli ktoś szuka responsywnych, fajnych butów, które będą współpracowały z tobą, a nie cię tłumiły i sprawiały, że jak lądujesz swoim stusześćdziesięciokilowym cielskiem, to nie pęka podłoga pod tobą, no to są dla ciebie dobre. Ja ważę prawie sto dziesięć i dla mnie są genialne, naprawdę. Oddają strasznie, jeśli chodzi o podeszwę. Jeśli chodzi o cholewkę, to szczerze, jeśli masz zwykłą stopę, nie masz wysokiego podbicia ani szerokiej stopy, to true to size. W każdym innym przypadku brałbym zero pół do góry. Będzie to lepsza opcja, ale but lockdown stopy ma genialny. Naprawdę. Jeśli mam być szczery, to tak dobrego lockdownu stopy nie czułem od czasu Kobe szóstek, jeśli chodzi o buty low. Naprawdę, lockdown stopy genialny. Tutaj kompletnie nie ma się do czego doczepić. Język bardzo miły. E, tutaj na początek macie język i tą część materiału i ciężko mi to było ułożyć. Też trochę musiałem pocudować z wiązaniem buta, ponieważ dziwnie tu przechodzą te sznurowadła i musiałem to sobie bardzo dopasować. I za każdym razem dość głęboko rozwiązuję buta, żeby założyć go i potem dopiero zawiązuję ponownie, więc ze sznurowadłami jest tu ten problem, ale no wiadomo, jeśli but ma dobrze lockdownować stopę, no to sznurowadła muszą dobrze siedzieć i o to chodzi. E, język też wygodny, tutaj wokoło kostki super, no trzymają tą piętę nieziemsko. Nie ma tu jakichś gówno poduszek, jak to mamy w Nike, w K D Treyach czy w Giannisach Immortality. Nie ma, jest to naprawdę jakościowe wykończenie. Jeśli chodzi o oddychanie stopy, naprawdę oddycha fajnie. Uważam, że to nie będzie jedyne C W Luki, które będzie kozackie, więc materiały mogą się trochę różnić, bo jeśli dajemy jakieś kolabo na buty, no to wtedy te materiały mogą się różnić i wtedy oddychać może troszeczkę inaczej. Tutaj mamy oczywiście Square pięćdziesiąt cztery, więc no, materiał prawdopodobnie z tego co widzę na zdjęciach to taki jak w większości C W. Niestety w Polsce mamy tylko to C W i to już nie wiem, czy jeszcze jakieś size zostały, ale kiedy będą wychodzić następne, moi drodzy, zdecydowanie kupujcie te buty. To jest najlepszy but Jordana dla mnie od, od zawsze. Tak, to jest najlepszy but Jordana, w jakim mi się gra. Kurczę, naprawdę, Ziony są mega dobre, ale one i Ziony to jest naprawdę topka butów. Zrobienie butów dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, najlepszych, to będzie jakiś dramat. To będzie jakiś dramat, ponieważ buty są za dobre. No cóż, moi drodzy, z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie, polubić ten film, bo to są najlepsze buty i zasługują na tysiące lajków. No i co, do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!